Cześć, witajcie na naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj e, będziemy podsumowywać grudzień. E, mamy tutaj cztery zdrapki, które wyszły w grudniu. E, jest to Kocham Zimę, Vegas, Kasa od Mikołaja oraz Na Dobry Rok.
Wszystkie te zdrapki nie okazały się dla nas zbyt szczęśliwe, więc mamy nadzieję, że przynajmniej w podsumowaniu cokolwiek z nich otrzymamy. No a tak to chyba zobaczymy, co tu ciekawego się w nich kryje.
Mamy dwadzieścia dwa złote wydane, więc e, trzymajcie mocno za nas kciuki i oglądajcie do końca, bo ogłosimy Wam konkurs, ponieważ wybiło nam już pięćset subskrypcji, za co Wam bardzo serdecznie dziękujemy, ale o tym na koniec. Najpierw e, zdrapmy to, co należy.
Klasycznie od najmniejszego.
To proszę, to może nie klasycznie Ty zacznij.
Nie? Dobra, musimy sobie przybliżyć lekko. Dobra. No to szukamy naszych wygrywających liczb. Mamy trzydzieści trzy. Już prawie kontrolny jakiś zdrapałem, typowy ja. I osiem. Przez chwilę myślę, że to sześćdziesiąt wyjdzie. No ale dobra, mamy jedyneczkę. dwadzieścia trzy. trzydzieści dwa, czyli obok. Szóstkę. trzydzieści cztery, kolejny obok. I trzydzieści jeden. I już tu szybko tylko kontrolne, dla pewności. Dwie różne.
Nie wiem, co Ty chcesz kontrolować, ale...
No,
Dobra, Vegas, to patrzymy. Wiśnie, wiśnie i winogrono. Dzwonek, dzwonek i banan. Trzy różne. No nie, nie różne, ale... No i też tutaj nic nie ma. Szukamy dwadzieścia osiem. Gdzie to jest? Jezus, nie potrafię w ogóle szukać tutaj, no. Się męczę tylko. Nie wiem, czemu wzięłam. Mogłam wziąć sobie tamtą. No nie zgadniesz, naprawdę nic nie wygraliśmy.
szok i niedowierzanie.
Szok i niedowierzanie. Patrz, aż się nie chce żadna inna kontrolna znaleźć. No nieważne, dobra, wierzę w to, że nic nie wygraliśmy akurat.
Dobra, no to leci kasa od Mikołaja.
Temu to wierzę.
Może się okaże, że bardziej szczęśliwa od poprzednich. Dobra.
Trzymajmy za to kciuki.
Szukamy dwadzieścia cztery, szesnaście, jedenaście i trzydzieści jeden. No tak, typowo. Dobra, mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden,
To teraz dwadzieścia cztery.
dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwanaście, czternaście i ostatnie trzydzieści pięć. Klasycznie nic, nie uwierzysz.
No dobra, a tutaj musimy chyba trochę oddalić.
Chociaż nie, wszystkie są chyba. Na bonus trochę dasz do góry i będzie super.
No, to tak. dwieście z pięćdziesiątką, jakieś tam grube kwoty, kolejne grube kwoty, sto z dyszką, tysiąc dwieście, sto pięćdziesiąt, tysiąc dwadzieścia, dziesięć tysięcy dwadzieścia, pięćset dziesięć, siedemset razem. No i, no i nic. Choinki też nie ma. I dzwonka też nie ma. Także no fajnie.
Klasyka.
Na dwadzieścia dwa złote mamy okrągłe zero, także no cóż, tak jak nam szły premiery, taki tam, a taki nam poszło podsumowanie, także nie ma za bardzo czego podsumowywać.
Zero.
Natomiast jeżeli chodzi o to, co Wam obiecaliśmy, to przede wszystkim e, najpierw podziękowania za to, że jesteście z nami, że jest was, was aż ponad pięćset. E, I dlatego mamy konkurs, w którym do wygrania e, będą oczywiście zdrapki, będzie ogólnie taka paczka od nas, więc żeby trafić, żeby zostać wybranym, trzeba zgadnąć, ile uda nam się wydrapać przez styczeń. Jak widzicie, ym,
Kwota będzie bliska zeru,
może tak być, więc, więc nie wiem, jeżeli chcecie się sugerować, to się sugerujcie, jeżeli nie chcecie, to się nie sugerujcie. W każdym razie macie pełną dowolność. My sami nawet nie wiemy tak naprawdę, ile będziemy drapać przez styczeń, także ciężko jest nam Wam cokolwiek podpowiedzieć.
<laughs> ale zazwyczaj wychodzi, że dwa razy w tygodniu chyba coś jest.
Mniej więcej dwa razy w tygodniu, e, także możecie sobie mniej więcej, nie wiem, policzyć, tam jakieś premiery, jakieś tam, nie wiem, co chcecie obliczać, to obliczajcie. W każdym razie w komentarzu pod filmikiem e, umieśćcie swoją odpowiedź. Pamiętajcie, żeby nas subskrybować, wtedy też będziemy mogli przyznać nagrodę. Jeżeli się okaże, że będą dwie takie same odpowiedzi, no to albo damy dwie paczki, albo wybierzemy tą, która po prostu będzie szybciej napisana. Tego jeszcze w sumie nie ustaliliśmy, ale, ale najczęściej robimy tak, że, że i tak wysyłamy tej drugiej osobie, bo, bo szkoda nam, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że taka sytuacja się nie zdarzy, więc, więc patrzcie uważnie na to, co piszecie.
No i oczywiście przypominam, że jest to e, konkurs dla osób pełnoletnich, no bo w zdrapki mogą grać tylko osoby pełnoletnie. Czy masz coś do dodania?
Dobrze strzelajcie, lepiej od nas. No i powodzenia.
Radźcie sobie lepiej od nas, życzymy Wam powodzenia. No i czekamy na Wasze odpowiedzi i sami też może w następnym odcinku zrobimy jakieś założenia. Spróbujemy też tutaj coś między sobą ustalić.
Między sobą.
A tymczasem trzymajcie się. No i do usłyszenia już niebawem.